Jeżeli powtórzymy taki mecz, może nam się nie udać. Musicie to zrozumieć. To będzie... Nie możemy iść na taką wymianę z nimi, tylko starać się właśnie grać swoją piłę. To, co gdzieś tam się w nas kręci. To, co potrafimy. To, co często wychodzi.
Brawo, brawo!
Dobitka! Ja jeszcze to.
Witamy Państwa bardzo serdecznie po spotkaniu K G H M Zagłębie Lubin kontra Łużyce Lubań. Dziś w Lubinie dzielimy się punktami, a ze mną jest trener Grzegorz Roman. Witam, panie trenerze. Panie trenerze, bardzo proszę o słowo pomeczowe.
Dobry, witam. No generalnie jestem zadowolony, bo przegrywaliśmy do przerwy jeden zero. Chłopcy pokazali charakter, wyciągnęli, yy, zagrali bardzo dobre zawody moim zdaniem. Wcale nie ustępowali tej drużynie z Lubina, wręcz przeciwnie. Dłuższymi momentami to my dłużej utrzymywaliśmy się przy piłce, to my kreowaliśmy bardziej grę, to my stwarzaliśmy groźniejsze sytuacje. Takie moje zdanie.
Czy może trener powiedzieć, że to był jeden z najlepszych meczów naszych zawodników?
Czy najlepszych to na wyjeździe?
Na wyjeździe na przykład.
Można powiedzieć, że tak, bo bardzo dobry mecz by zagrali też w Legnicy z Miedzią. Dzisiaj można powiedzieć, że był to naprawdę dobry mecz. Generalnie trzeba powiedzieć sobie szczerze, że Sporo meczy zagraliśmy bardzo dobrze, także ja jestem z chłopców zadowolony, pracują, pokazują charakter, dużo ciekawych rozwiązań, to jest najważniejsze, bo są w wieku rozwojowym, a to ma kolosalne znaczenie, to wynik jest ważny, czasami mniej ważny, ważne to, co oni na tym boisku zrobią.
Tak, i też trzeba powiedzieć, wiem, że trener nie lubi patrzeć na tabelę, ale ciągle utrzymujemy się w czubie, ciągle czwarta lokata. Dzisiaj oczywiście Zagłębie dopisuje jedno oczko, my jedno oczko, no i walczymy. Oczywiście szans na awans nie ma, ale żeby jak najlepiej się zaprezentować.
Oczywiście, generalnie czy ten awans byłby potrzebny takiej drużynie? Wydaje mi się, że byłoby to naprawdę duże wyzwanie i moglibyśmy się mocno męczyć, natomiast jesteśmy w dobrym miejscu, w dobrej lidze dla tych chłopców, którzy w tą piłkę i dziewczyny, którzy tutaj w to grają.
Zdecydowanie. A mógłby trener dzisiaj jakieś kilka postaci wyróżnić, które zaprezentowały się bardzo dobrze?
Zespół.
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 Wiedziałem, że trener to powie, właśnie po to pytałem.
Generalnie zawsze zespół, bo ciężko wyróżnić, jak naprawdę nikt nie zawiódł. Bo tutaj dzisiaj nikt nie zawiódł, to wręcz przeciwnie. Bardzo mi się podobała dzisiaj postawa mojego zespołu. Widać było po chłopcach, że są zmobilizowani, zmotywowani. Widać to było już na rozgrzewce. Ja to
Jechali z bardzo dobrą mentalnością, to też już w autobusie słyszeliśmy.
bardzo dobro. Tak, tak, tak. Obserwowałem właśnie ich zachowania na rozgrzewce. To było widać, że są bardzo mocno, naprawdę mocno ukierunkowani na to, żeby dobre, rozegrać tutaj dobre zawody. I takowe rozegrali, bo nie ma się tutaj co oszukiwać. Drużyna z Zagłębia, mimo że jest dwójką, była wzmocniona kilkoma zawodnikami z drużyny pierwszej.
Dokładnie. To też nie przestraszyło naszych zawodników.
Nie przestraszyło, wręcz przeciwnie, motywowało do pracy.
Zmotywowało.
Przecież też mogliśmy pokazać tutaj na tle dobrych chłopców grających w pierwszej lidze, że wcale nie jesteśmy od nich gorsi.
Tak więc, no panie trenerze, nie będziemy dalej przedłużać. Dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Witamy ponownie, tym razem trener K G H M Zagłębia Lubin, trener Przemysław Kotlarz. Witam panie trenerze.
Witam.
I tak jak trenera gości, tak i trenera proszę o komentarz pomeczowy.
No, wyrównany mecz na bardzo dobrym poziomie. Drużyna z Lubania naprawdę pokazała dzisiaj wysoki poziom. Ciężko było gdzieś nam minąć jeden na jeden rywala, ale naprawdę na fajnej intensywności, na dużej intensywności mecz mógł się podobać.
Czy dzisiejszy mecz, wiemy, że był o lidera oczywiście dla waszego zespołu, ale był tak nacechowany, że musimy wygrać, żeby być liderem, czy to już nie?
Nie, w tym wieku my nie gramy na wynik, nie gramy o punkty, tak naprawdę gramy, żeby rozwijać tych młodych chłopaków, mamy swoje założenia i na tym bazujemy. Wynik to jest sprawa w tym wieku drugorzędna.
Mhm. Czy spodziewał się trener takiego spotkania dzisiaj? Na przykład, że Łużyce postawią godne warunki?
Na pewno, bo w Lubaniu przegraliśmy wysoko i nasza gra była dużo słabsza niż dzisiaj. Dzisiaj byliśmy wyrównanym zespołem na tle drużyny z Lubania, więc robimy progres cały czas, idziemy do przodu i nawet ta runda rewanżowa pokazuje, już nie mówię o wynikach, ale o samej grze, że zrobiliśmy du- duży progres, ci chłopcy zrobili.
Czyli uważa trener, że dzisiejszy jeden jeden to wynik zasłużony?
Jak najbardziej myślę, że sprawiedliwy wynik, bo jedna i druga drużyna miały swoje sytuacje. A wynik to, mówię, sprawa drugorzędna. Naprawdę chłopcy z Lubania też są na No, ciekawy, jest kilku ciekawych chłopców, którym warto się przyglądać.
Mógłby trener paru zawodników na przykład wyróżnić, którzy dzisiaj zagrali tak kluczowe role, bo wiemy, że trener Roman powiedział, że to zespół. Czy u trenera również dominował zespół, a nie jeden kluczowy zawodnik?
No oczywiście, no my bazujemy na tym, chcemy rozwijać indywidualności, rozwijać chłopców. Jeśli na, na tym poziomie indywidualnie nie będziemy gdzieś wyróżniać chłopców, bo oni funkcjonują fajnie jako zespół, ale my patrzymy też na jednostki, bo wiadomo, w przyszłości nie, nie wszyscy pójdą wyżej, a po prostu musimy rozwijać indywidualności.
Takie pytanie, czy ta godzina dziewiętnasta trzydzieści, Państwo zobaczą ten materiał o innej godzinie, pewnie innego dnia, natomiast czy ona była jakoś podyktowana, czy to może taką po prostu wypadło z terminarza?
Yy, dogadaliśmy się z trenerem z Łużyc, przenieśliśmy mecz na piątek, a dziewiętnasta trzydzieści, ponieważ no, wcześniej mamy tre-, jednostki treningowe na tych boiskach, więc ciężko o dostępność, a o takiej godzinie zagraliśmy, Lubań się zgodził, więc jest okej.
Mhm. I myślę, że wyniknęło dzisiaj naprawdę bardzo dobre widowisko, także dla kibiców, dla oka jeden do jednego, tak jak trener powiedział. Myślę, że fajnie.
Nie, na, naprawdę, mecz na fajnej intensywności z jednej i z drugiej strony, więc mógł się podobać.
No nic, tak więc bardzo serdecznie dziękuję trenerze i do zobaczenia.
Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.
No więc już wpadł, nie? No bo już tak, no ale to się pokłosie tego, że naprawdę dużo młodych chłopców było, nie?